Jasne, że tak, zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże, tak. No ja nie wiem, no to nie może kosztować sto, dwieście czy trzysta złotych, tak? No to fajnie, no.
Jakub Szewczyk, Świat Gwiazd. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy, co prawda mamy sierpień, ale jesteśmy już na jesiennej ramówce Polsatu. Wraz ze mną pan Zenek Martyniuk. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć, witam, kłaniam się.
Panie Zenku, zazwyczaj był pan kojarzony raczej z telewizją polską, teraz Polsat. W jakiej roli pan dzisiaj tutaj przychodzi?
To znaczy, nie wiem, czy, czy byłem kojarzony z telewizją y, polską. Y, grałem jeden koncert sylwestrowy raz do roku, a, a tak, tak jest opisywane w mediach, jakbym co, jakbym co najmniej nie wychodził w ogóle z telewizji polskiej, tak? <laughs> Inne zespoły grały miliony razy więcej, jakoś się o tym nie pisze. Nie wiem, no to, to tak różnie piszą. Zenek Martyniuk się kończy już coś, coś tam, tak, tak. Koncertów mamy bardzo dużo, gramy naprawdę i zresztą z telewizją Polsat zaczynaliśmy w ogóle w roku dziewięćdziesiątym piątym, pierwsze programy właśnie Disco Polo Live, wiele koncertów co roku, festiwal w Ostródzie i tak dalej. Zawsze jestem kojarzony z telewizją Polsat. Jak zapraszali nas do telewizji publicznej na Sylwestra, ewentualnie na kilka koncertów Letnia Trasa Dwójki, to nie sposób było odmówić, bo, bo to fajne koncerty. Na koncerty, które przychodziło bardzo dużo, kilka, kilkanaście tysięcy ludzi. A teraz występuję w roli jurora w programie Disco Star, co się oczywiście bardzo mnie cieszy. Niechętnie na początku yy, podchodziłem do tej, do tej sprawy, bo, bo, bo nie lubię raczej oceniać innych, no ale bardzo mnie poproszono, dlatego się zgodziłem. No bo myślę, jak, jak nie teraz, to kiedy, jak, jak nie, jak nie ano, to kto? No spróbujemy właśnie y, znaleźć taką osobę y, śpiewającą. Nie wiem, czy to będzie, czy to będzie wokalista, wokalistka, czy, y, czy może jakiś zespół. Sporo mamy fajnych młodych talentów. Może uda się kogoś właśnie wy, wynaleźć wśród...
Bo wspomniał pan, że, wspomniał pan, że miał pewne opory przed tym, żeby się zgodzić. Czy myślał pan w związku z tym już, jakim będzie jurorem w tym programie?
No właśnie nie wiem, bo ja będę pierwszy raz. Marcin Miller y, już jest od, właściwie od pierwszej, od pierwszej edycji tego programu Disco Star. Ja będę po raz pierwszy. Ale mam nadzieję, że, że się wciągnę w ten, w ten klimat jurorowania i, i, i będzie okej.
Ostatnio głośna współpraca ze Sławomirem. Proszę powiedzieć, jak przebiegała w ogóle? Czy to był dobry czas tej, tej wspólnej pracy?
Bardzo dobry czas, tak. No to jak, jak to opisali, dwaj giganci się spotkali <laughs> z polskiej sceny muzycznej, bo rzeczywiście ja mam bardzo dużo wyświetleń, dużo ludzi przychodzi na moje koncerty, no i ze Sławomirem właśnie stworzyliśmy taki klimat, taką piosenkę, troszkę hiszpańską, cygańską, hiszpańską, taką, taką Yy, dyskoteką letnią po prostu, Let, letnie klimaty, tańcz, bo lato miłość daje nam. Gitarowa, takie fajne brzmienie, fajne, leciutkie, słoneczne, tak jak, jak, jak powinno się Takie piosenki powinno właśnie się grać w okresie wakacyjnym, ale nie tylko. <laughs>
Ten teledysk zaczyna się od tego pana słynnego cytatu, że na pewno, na pewno, pewnie, zobaczymy, czas pokaże.
Na pewno, pewnie, jasne, że tak, zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże, tak.
I właśnie, czy to jest taki dowód na to, że...
To ja nie wiem, czy ja z panem może to nagrywałem ten wywiad, nie?
Nie, to było, to było, to było z Damianem akurat, ale, ale, ale nasz, nasz wywiad jeden też się teraz yy, zrobił memem, to, że nie wiadomo, ile ta impreza będzie kosztowała.
Z Damianem. <laughs> Jasne.
Rozmawialiśmy o Sylwestrze.
No tak, tak. I, i, i wszyscy tam, kolega mi ostatnio mówił, że gdzieś tam na, na weselu jak, jakieś takie skromne przyjęcie weselne, ile ta impreza będzie kosztowała? No ja nie wiem, no to nie może kosztować sto, dwieście czy trzysta złotych, tak?
Tak, tak było, tak było, dokładnie.
No to fajnie, no.
To proszę jeszcze powiedzieć yy, na koniec, czy takie, takie pytanie może mniej przyjemne, ale czy w związku z, z tymi zmianami władzy w T V P pan uważa, że teraz są trochę drzwi dla Zenka Martyniuka w telewizji polskiej zamknięte, czy nie ma w ogóle takich odczuć?
Nawet nie zastanawiałem się nad, nad tym w ogóle, bo z telewizją w ogóle, z telewizją polską to, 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 to jest kropla w morzu. To wie pan, ile, ile to jest kro, kropelka wpuścić do morza. To jest bardzo mało, to jest bardzo mało. My, my gramy koncerty w, w ogóle, to, to i, i, i głównie gramy swoje koncerty na, w mniejszych miastach, większych miastach, małych miejscowościach i tak dalej. Kursuję, podróżuję od Sopotu po Jasło, od Białegostoku po Gorzów Wielkopolski. Oprócz tego, jak zaproszą od czasu do czasu do telewizji, yy, tak jak właśnie tutaj zostałem zaproszony do telewizji Polsat, szesnastego, szesnastego sierpnia gramy Weselne Przeboje. To właściwie jestem co roku, tam z malutkimi przerwami. Czasami, yy, akurat byłem w ubiegłym roku, z kolei nie byłem dwa lata temu, ale jestem w tym roku. I też przygotowałem nowe piosenki, zupełnie premierowe. W tym roku chyba już, nie wiem, moja chyba piąta albo szósta premiera. I też zaśpiewam w tym roku dwie nowe piosenki właśnie, dwie premierowe piosenki plus jedną ze Sławomirem na Weselnych Przebojach.
Zenek Martyniuk, artysta wciąż płodny i życzymy, żeby ta płodność cały czas rozkwitała, żeby Zenek Martyniuk się nie kończył, jak niektórzy tutaj, tak jak pan mówi, mówią. I wszystkiego, że panu życzę dobrego.
To są bzdury. Nie, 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 nie wiem, komu zależy na, na tym, że to w kółko non-stop się pojawia na, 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 na wszystkich portalach. Zenek Martyniuk się kończy, rozwija się wręcz. Robimy coraz to lepsze rzeczy, coraz fajnie aranżujemy. Nie wiem, komu to zależy, żeby... Ale moi fani wiedzą, że tak, że tak nie jest po prostu, że my mamy się bardzo dobrze i, i, i będzie coraz lepiej tylko.
Ciągłego rozwoju życzę w takim razie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.